No i siedzi. Dzień dobry, dzień dobry. Niedziela. Wyłaź! Nieduży on jest. Ja to się szczurów nie boję. Idę kota jakiegoś poszukam. W końcu mam dwa wewnętrzne i kilka zewnętrznych, nie? Gadka ze sobą, zobaczymy, jak co wywalczy gadek. Mysz tu masz! No masz tu, szczura masz! Nie! Łap! Jezu. No niesamowite. Koniec. Nie ma obiadu ani kolacji. Super. No i co tu zrobić? Mamy poniedziałek, u mnie faworki. Tutaj mam boczek, robiłam rolowany. On już się tutaj przygotowuje. Nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, gdzie jest, kurczę. O, pokrywka. Zaraz znajdę pokrywkę. Wiecie, taki rolowany z szynkowara. Tutaj mam faworki ze skóry, bo odkroiłam skórę. Faworki będę robiła. Natomiast no i tutaj już namoczyłam swoje ogóry. I dzisiaj kolejny słoik. Już trochę mam, niby ich niedużo. Jeszcze dosadziłam. Ale to zawsze jakoś wychodzi. No i dobra, robimy te faworki. No, trochę popryskało. Wiecie, jak to te kupne boczki, ale nie jest tak źle. To jest najlepsze źródło kolagenu. Tam jest trochę brudno, bo nieważne. Najlepsze źródło kolagenu dla naszej skóry. Nie ma lepszego. Tak wyglądają. No i oczywiście jemy bez węgli, to wtedy nam nie wchodzi w boki. A jak jemy z węglami, no to niestety tragedia. Także tłuszczu nie powinno się łączyć z węglem. Z węglami, no. Ogólnie cukrami.
Się mi zniosły na dworze. No chowamy się. Nie wiem, czy padać nie będzie. Oby. No idźcie już do domku. To jest taka parka starsza moja. Nie wiem nawet, ile one mają. Samczyk i dwie samiczki. Tutaj ta z ciemniejszymi nogami to jest od takiego faceta, ja kupiłam, a to jest moja wykluta. Tak samo i ten jest mój wykluty, a ta jest, kupiłam jako, a to już dawno. Niedaleko ją kupiłam. No idźcie, idziemy do spania. Co wy nie chcecie iść? Co?
Pipi, nic stąd. No idziemy. Do spania. Do spania, proszę Państwa, już. Pudełeczko całe zjedzone. Już. Szybko. Pipin. Pipin za szczurami lata. Chociaż pies mi lata za szczurami. Jan, do domu, chodź. Bo tutaj to on, ten jarząbaty, to będzie mnie chciał zabić. Chodź. Wszystkich musimy zagonić. Chodź, Marianek, zaganiamy. Zaganiamy wszystkich, tak. Ja wiem, że mam ładne buty. Proszę bardzo. Marian, ty też musisz już iść, wiesz? No zobacz, jakie ładne. Ładne butki mam. Marianek, idź już spać, idź. Idź. Dobrze, nie wracaj. Nie skręcaj.
No i jest następny dzień, bo ja zawsze tak wstawiam w dzień to gotuję, później do lodówki i na następny dzień to się tak uspokoi, się to wyjmuje. O, boczek rolowany, proszę bardzo. Smak niepowtarzalny, galaretka jest. Pycha, pycha.
Siedzę sobie na huśtawce. Usiadłam na chwilę. Tu kawę wypiję i lecę. Coś mnie, kurna, przeziębiło mnie. Nie wiem, czy to klimatyzacja samochodowa. Dopiero, słuchajcie, się podniosłam. A która to już jest 15. 15. Tyle mam roboty, robota nie do przerobienia, ale no trudno. No, będzie jak będzie. Jak tego nie wyleżę, po prostu cały czas się pocę, non stop. Wcale nie jest tak upalnie, a ja po prostu chodzę i się pocę, no wypacam to wszystko. Coś tam ogórki mi się kasztanią. Chyba będę musiała je prysnąć jodyną. Jodem trochę. Mam nadzieję, że im przejdzie. Idę tam, dam im jedzenia, bo przecież już tutaj stoją, wszystkie patrzą. <laughs> Nóżka boli, pokaż tę łapę. Pokaż, moje malutkie. Pokaż się. <laughs> Pipunia. To jest mój cień, cień. Mój cień. Cały czas ze mną. Tak, Pipi? On jest... Znaleźliśmy go u sąsiada na drodze. W pudełeczku takim po małych butach. On naprawdę pewnie był oddzielony za wcześnie, ale w ogóle był zarobaczony.
Po prostu dałam mu mleka koziego i to te robale pobudziło. I po prostu z jednej i z drugiej strony. I na drugi dzień już byliśmy u lekarza. Nie, Pipi? Nie wiedziałam, że on przeżyje w ogóle. Niby taki był okrągły, a to były po prostu robaki. I jak te robaki mu wszystkie wyszły, to oj kurna. Skóra i kości. Ja jeszcze nie widziałam czegoś takiego. Brudny, oblepiony, straszne to było. No i tak u nas został. Już jest chyba 5. rok, ja już nie wiem. Nie wiem. Iwo dawał cały portfel swój z oszczędnościami na niego. <laughs> Żeby tylko został, bo wtedy mieliśmy 3 psy. Kulka już niestety nie żyje, mała taka. No to były 4, ale już są znowu 3. No i na razie czwartego nie, tak? Pipi. I kozy się drą też. Może siana im dam. Nie wypuszczam ich, bo wczoraj zrobiły dziurę, poszły do sąsiada. I po prostu nie mam siły jej tej dziury ogarnąć. Pipi. Mój pipuszek. O, ojej, tak łapka boli. Teraz dostają paszę. Już, już. Marian, ty pierwszy, co nie? Marianka to jest. Ale ty nie wychodź tam. Już wam daję, już. No odsuńcie się. Tamten wstręcił. O. Tylko podejdź do mnie. Ostatnio miałam paszę. Ta jest zawsze taka łysa. Od małego była łysa i taka została. Ostatnio miałam paszę, znaczy jedzenie takie zwykłe, mielone. Zwykłe mielone. No podejdź, tylko podejdź. Wiecie, nasiona, nie? Nawet łamaną kukurydzę też była. No tak nie bardzo, ale jak zobaczył to, to po prostu wspaniałe. Tam już ładnie widać bele słomy. Słucham, kochanie, Marianku mój. Idź zjedz, idź, bo ci wszystko zjedzą. Idź. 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 Królon. Nie wiem, czy mu... Może mu samicę jakąś kupię. On jest w ogóle od sąsiada. Taki nie za duży jest. A raczej się nastawiłam wcześniej na takie większe bosy takie, ale nie wiem, czy mu kupić teraz samicę. Nie wiem, muszę jeszcze poczekać trochę, bo Tak, zaraz marchewkę dostaniesz. Co ładnie tu fika. Kto tu fika tak ładnie? No chodź, pokażesz, jak fikasz. <laughs> Chodź. Chodź. Ojej. Tiku, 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 tiku. No dawaj, fikaj trochę. Opa. Dobry ma humor. No idzie marchewka do ciebie. No dawaj, dawaj. O, takie masz. Nie? To co, ty chcesz się bawić? <laughs> Jest marchewki, zobacz. Jaka elegancka. No masz. Czekaj, przedzielę ci. O, widzisz, masz. No i jedz. Zielonego mu nie daję, bo padało. A to jest gołoszyjek. To jest z mojego pierwszy raz, jak wyklułam ptaki, kury. Odejdź, Pipi, bo on tutaj sobie nie życzy ciebie. To gołoszyjek jako pierwszy właśnie. Nie. Jako pierwszy miod, tak mój, ale miod, to się nazywa miod? Ale jak on wyszedł, to zupełnie inaczej wyglądał niż te wszystkie inne. I ja się zastanawiam, czy to w ogóle kura jest, no ale kura. No daj mu troszkę, podrób mu. On teraz jest wycofany, bo ma trzech tutaj kolegów, którzy go chcą, wiecie. Chcą go. Masz, on z ręki je. Odsuń się. No i nie ta wzięła. Zablała mu, no. No. Masz. Chcą go z tego. Ja nie mogę się wysłowić dzisiaj, dobra, nieważne. Marianna przyszła. Marianna. No masz. One za bardzo to chleba nie wiedzą, co to jest. Bo ja im nie daję, nawet takich, wiecie, moczonych za bardzo. O. Marianna nie ma ochotności.
Biały go nie bije. Ci powiem.
Oj.
Tylko te dwa jakieś fiziumisiu mają. Te dwa mają jakieś fiziumisiu.
<laughs> Patrz, już Marianna się trzęsie, ona się denerwuje już strasznie.
A Pipi.
Kogo?
Nie, chlebek on chce.
Chlebek. Ale Marianna się już trzęsie, ona się denerwuje.
Masz
<laughs> Marianna jak się denerwuje. Chodź, Marianka. Masz. No patrz, no zabierają jej, no. Masz.
Masz Marianka, Marianka, Marianka. O jest.
Jak podna, no.
Zjadła! Ona się cała trzęsie. Zaraz będzie atakowała kury, niestety. O, chodź, dawaj. No weź odczep trochę. Już, tego się boi. Tyle mam zbiorów. Fasolka. Już jadłam fasolkę. Tutaj jeszcze pod spodem trochę ogórków jest. Znowu będę dzisiaj robiła pierwszego pomidorasa. Mam tu drugi. Postanowiłam go już zerwać. On sobie dojrzeje na parapecie, ale jest po prostu okazały. Już nie mogę się doczekać, kiedy ja go zjem. Po prostu spróbuję. Jeszcze tu jest taki jeden, ale niech on jeszcze, niech jeszcze posiedzi. Reszta też niech siedzi jeszcze. O, tu też taki już się zaczyna wstydzić. Ale jeszcze niech siedzą. Zaraz jakaś burza przyjdzie, bo wieje. Idę, zamykam towarzystwo. Tyle mi się udało fasoli dzisiaj, wczoraj trochę mniej. Ale ona będzie zielona. Zawsze ją sadzę, jest zawsze taka, jak powinna być. No tutaj resztę ogórków, zaraz je namoczę i kolejny słoik będzie. Pomidora tego, jak mówiłam, to zebrałam. <laughs> Jakieś ziemniaczki mi się trafiły. Cebula biała, ostra jest strasznie i taka. Wyrwały mi się. No jaja to to. Ja mam 3 wytłaczanki. Marianka zaczęła nieść, bo przestała, czyli kaczka. Ale znowu niesie i perliczki dobrze poszły. Teraz znowu z jajkami. Męczy mnie kolejny dzień. Męczy mnie to przeziębienie, jak nie wiem. Wierzba. Moja wierzba. Muszę sobie odjąć trochę kory. Tutaj tak tą pierwszą warstwę to sobie zeskrobię. I utnę ten kawałek, nie? Jej nic nie zaszkodzi. Zresztą one są tak duże, że je trzeba ściąć. No ale to jeszcze nie teraz. Później. No i tak, to działa jak aspiryna naturalna. Na noc sobie to zrobię i jeszcze do tego dodam czarci pazur chyba.
No, pokażę Wam. O kurde, ostry ten nóż. Dobra, jedną ręką to wiecie co. Nie nagrało mi się. Ale tak, mam tu korę wierzby. Białoporka wrzuciłam. Trochę lipy. I tymianku wrzucę. Tymianek na drogi oddechowe będzie dobry. Taki też orzeźwiający. I co? W takim garnuszku to jest takie siteczko, już tam wody wlałam. Jest na takich dwóch tea lightach, ponieważ białoporek wymaga tak samo jak i ta kora wierzby, <laughs> którą już włożyłam i mi się nie nagrało. Ale jest, włożyłam takie trzy kawałki. Wymaga takiego jakby podgotowania, wiecie, no wrzącej wody przez kilka minut wymaga. Na co białoporek? Podnosi odporność. Naturalny taki antybiotyk przeciwwirusowy. Sama go zbierałam, sama go suszyłam. No i muszę go wykorzystać. Kora wierzby, no to aktywny składnik salicyny. To jest naturalne źródło kwasu acetylosalicylowego, znanego również jako aspiryna zwykła. Ja nie mogę aspiryny zwykłej brać, bo po prostu mnie od razu boli brzuch, po prostu od ręki. A potem po prostu po tym mnie nic nie boli. To trochę działa łagodniej, wiecie, no, nie ma to jak naturalny środek, a nie syntetyczny. No i przeciwgorączkowa jest i przeciwzapalna. Gasi też bóle, łagodzi bóle reumatyczne na przykład, albo no i mięśniowe też, nie? No bo mnie kurna tak teraz położyło, że nie jest źle, bo muszę wszystko, wiecie, ogarniać, ale mogło być lepiej. No i trochę tej lipy wsypałam niedużo. Generalnie ja stosuję takie zioła, bo dzielimy zioła na rozgrzewające i chłodzące. Na przykład takie chłodzące to mięta i szałwia. Miałam szałwię zrobić, no ale przecież jak zrobiłam z lipą tą mieszankę, lipa działa napotnie, przeciwgorączkowo, natomiast po szałwi się nie pocimy. Ochładza nas. I to tak nie bardzo pasuje. No przynajmniej na mój rozum, nie? <laughs> Tak mi się wydaje po prostu. No i to będzie się tak pyrkało będzie. Nie wiem ile to, godzinę? Może mniej. No i będzie gotowy. Gotowy będzie ten napar.
Na noc coś zrobię, wypocę się. Mam nadzieję, że mi przejdzie, bo to, wiecie, nie ma co. A teraz takie deszczowe dni, raz tak, raz siak. I wiało oczywiście, a to na te wiatry to... Wiatru nie lubię. Dobra, to ja się żegnam. I do następnego. I dziękuję Wam za obecność.